Oficjalnie już wiemy, że Kasper Dolberg wrócił po latach do Ajaxu. Duński napastnik przechodzi z Anderlechtu do Amsterdamu właśnie. Kosztował dziesięć milionów euro, dodatkowo dwa miliony euro zmiennych wchodzą tutaj w grę. Także nie najgorsze pieniądze, zwłaszcza że to jest bezpośredni następca Briana Brobbeya, który odszedł do Sunderlandu. Kasper Dolberg odchodził z Amsterdamu w momencie, kiedy gdzieś tam zamierzchłą wręcz przeszłością był jego fantastyczny sezon za Petera Bosza, kiedy wchodził w seniorską poważną piłkę. No i wiele osób miało poczucie, że nie ma za czym i za kim tęsknić tak naprawdę, bo on już się skończył. No i dosyć, jakby to powiedzieć, pagórkowata była jego droga po Ajaxie. Natomiast kiedy trafił do Belgii, no to zdaje się, że odnalazł swój z powrotem dobry flow. Pojawiły się naprawdę sensowne i regularne liczby i wydaje się, że jeżeli na topowym poziomie w Belgii był w stanie całkiem sporo strzelać, to w Ajaxie też powinno być spoko. Dolberg zawsze miał bardzo specjalne miejsce w moim sercu. To był, no, możliwe, że nawet mój ulubiony napastnik Ajaxu w przeszłości. Bardzo sobie te, ceniłem jego estetykę gry, jego technikę, jego inteligencję. Jasne, mógł być zawsze trochę skuteczniejszy, ale też nie twierdziłbym, że był z tym jakiś dramat. Ten transfer trochę mnie martwi, <laughs> nawet bardzo mnie martwi, bo jest kolejnym dowodem na to, że w Ajaxie nie istnieje coś takiego jak scouting. Wszystkie w zasadzie transfery w tym sezonie to albo byli piłkarze, albo koledzy Johna Heitingi z Liverpoolu, których tam poznał, będąc asystentem, albo jeszcze ewentualnie po prostu duże nazwiska, których skautować nie trzeba, bo Oscar Gloukh czy Raul Moro to są piłkarze, których w takich kategoriach właśnie postrzegam. No ale niezależnie od tego, bo to, czy to był leniwy transfer, czy wymagał jakiejś pracy, to jest mało istotne. Wydaje mi się, że Dolberg będzie lepszym dla Ajaxu w tym momencie napastnikiem od Briana Brobbeya, że będzie strzelał więcej bramek. No i cieszy mnie to, że Wout Weghorst nie musi być automatycznym starterem, bo to nie jest piłkarz, który byłby w stanie grać dziewięćdziesiąt minut co tydzień. To już nie te lata, to też nie to zdrowie. Także witamy, Kasper, fajnie, że wracasz do domu. To nie jest transfer, który przerażałby całą resztę Ligi Holenderskiej, ale wydaje mi się, że to naprawdę sensowne wzmocnienie. Oczywiście znowu wbrew polityce młodzieżowej Ajaxu, z której klub z Amsterdamu słynie, ale lepiej tak niż zostać z Brobbeyem albo jeszcze nie daj Boże z nikim innym.